Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość, w której udział biorą wiceprezes PiS pani Beata Szydło oraz pan poseł Paweł Szałamacha. Oddaję głos.
Dzień dobry Państwu. W sobotę ustąpił wieloletni premier Włoch Silvio Berlusconi, natomiast w tym tygodniu prawdopodobnie po raz kolejny premierem zostanie Donald Tusk. Ci dwaj politycy mają ze sobą wiele wspólnego, a przede wszystkim dwie wspólne cechy. Koncentrują się przede wszystkim na propagandzie medialnej i również zamiast poważnie rządzić, zajmują się właśnie tymi medialnymi swoimi, tą stroną medialną rządzenia. Silvio Berlusconi od 2008 roku, czyli za czasów jego ostatniej kadencji, zadłużył Włochy około 300 miliardów euro. W czasie ostatniej kadencji rządów Donalda Tuska Polska zadłużyła się o 300 miliardów złotych. Biorąc pod uwagę fakt, że PKB Włoch jest czterokrotnie wyższe od PKB Polski, no to można powiedzieć, bilans wyszedł na zero i mamy ten sam skutek. Donald Tusk zamiast w tej chwili zajmować się poważną polityką i znajdować rozwiązanie z tej trudnej sytuacji, zaczyna po raz kolejny stosować właśnie swoją starą metodę i medialnie próbuje szukać różnych rozwiązań, pokazując różne możliwości, obiecując różne rzeczy, mówiąc o różnych możliwościach, a co tak de facto się zdarzy i co de facto zrobi, tego nie wie nikt. My proponujemy i dzisiaj rozpoczynamy krok po kroku wskazywanie, w którym kierunku powinien polski rząd podejmować decyzje i co powinien zrobić, żeby poprawić i ustabilizować sytuację polskiego budżetu i finansów publicznych, nie poprzez sięganie do kieszeni podatników i przerzucania kosztów tej niefrasobliwości czteroletniej na polskie rodziny, ale żeby rzeczywiście zacząć poważnie zastanawiać się nad tym, w którym kierunku muszą pójść polskie finanse. Dzisiaj pierwsza propozycja.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, tak jak powiedziała Pani Prezes, dwie podstawowe cechy tych dwóch polityków to jest koncentracja na sferze medialnej i zaniedbanie realnego rządzenia. My proponujemy dzisiaj pierwszy punkt, który oczekujemy od premiera Tuska, że przeprowadzi jeszcze w tym roku. 9 grudnia odbędzie się szczyt kończący naszą prezydencję w Unii Europejskiej. Dotychczas owoce tej prezydencji są zaniedbywalne, można powiedzieć, znikome. My oczekujemy od premiera Tuska, żeby podczas tego szczytu doprowadził do tylko jednej rzeczy, tylko jednego punktu, do przedłużenia w czasie początku obowiązywania dyrektywy unijnej dotyczącej emisji dwutlenku węgla o 3 lata.
Ta dyrektywa została przyjęta na wiosnę 2009 roku i eliminuje system bezpłatnych kwot, bezpłatnych limitów emisji dwutlenku węgla, zastępując go obowiązkowymi, płatnymi kwotami. Dlaczego my mówimy o dyrektywie unijnej energetycznej, a nie o budżecie, nie o podatkach? Otóż ta dyrektywa ma znaczący wpływ na sytuację gospodarczą Polski w dwóch wymiarach. Na portfele gospodarstw domowych poprzez kroczące podwyżki cen energii elektrycznej i na konkurencyjność przemysłu, elektroenergetyki, ale także całego przemysłu, który musi kupować coraz drożej energię. Wobec tego ta polityka, która jest prowadzona, to jest po pierwsze prohibicyjne ceny energii, zwolnienie gospodarcze, spowolnienie gospodarcze, a w niektórych krajach nawet recesja. Pojawiają się kłopoty z dochodami budżetu i proponowane są cięcia. Z tej drogi należy premiera Tuska zawrócić. Ta polityka jest błędna i prowadzi właśnie do takiej zwijającej się spirali gospodarczej, zaniku aktywności gospodarczej. To jest do przeprowadzenia. My nie oczekujemy, ażeby cała polityka energetyczno-klimatyczna została zmieniona, ale tylko o to, ażeby został jej pierwszy punkt, pierwszy moment w czasie obowiązywania przeniesiony na okres poniekąd po tym spowolnieniu gospodarczym europejskim, po kryzysie. Nie można w warunkach spowolnienia gospodarczego nakładać ciężarów regulacyjnych na całą gospodarkę i na portfele domowe, a później dramatycznie czy bohatersko próbować zwalczać skutki takiej błędnej polityki. I to jest nasz punkt, który oczekujemy od premiera Tuska. Po to jest prezydencja, żeby cokolwiek załatwić. Pozostałe nasze propozycje, konkretne oczekiwania wobec rządu i propozycje rozwiązań będą przedstawiane, tak jak powiedziała pani prezes, w najbliższych dniach, tygodniach, bo chcemy pokazać, udowodnić, że Polak może być mądry przed szkodą, że my nie musimy powielać ścieżki, którą przeszły inne kraje, to znaczy wielu lat zaniechania działań, wielu lat lenistwa i później dopychanych dramatycznie kolanem poniekąd pakietów oszczędnościowych, które mają w ciągu kilku tygodni naprawić to, co zaszło przez całe lata. I już dzisiaj zapraszamy Państwa na naszą konferencję, która odbędzie się jeszcze w listopadzie, konferencję gospodarczą Prawa i Sprawiedliwości dotyczącą spraw gospodarczych Polak mądry przed szkodą.
Na tej konferencji przedstawimy oczywiście diagnozę sytuacji i pokażemy również nasze propozycje wyjścia z tej trudnej sytuacji, a na kolejnych konferencjach, tak jak dzisiaj, krok po kroku będziemy pokazywali Donaldowi Tuskowi, w którym kierunku powinien zmierzać.
Prosimy o pytania.
Marta Chodzyńska, Telewizja Polsat Wydarzenia. Panie